Witam, proszę Państwa, w kolejnym naszym programie SuperPress kropka p l, a dziś naszym gościem jest pan prezes Janusz Korwin Mikke. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam Państwa.
Proszę Państwa, nasze wywiady z panem prezesem bywają bardzo głośne, więc <laughs> mam nadzieję, że, że i dziś dostarczymy Państwu odpowiednich emocji, a mam zamiar zadać kilka mocnych pytań.
Wie pan, wie pan, Antoni Słonimski powiedział, że dawniej, żeby wzbudzić sensację, trzeba było pokazać na scenie nagą kobietę. Dziś wystarczy powiedzieć parę słów prawnych, poprawną polszczyzną i ludzie już otwierają gęby ze zdumienia. Także.
To, to, to prawda, rzeczywiście tak bywa. A wracając do konkretów, panie prezesie, czy zmienił pan zdanie w sprawie mordów w Buczy na Ukrainie? W, w ostatnim wywiadzie, który, który z panem przeprowadzałem, dystansował się pan od tego wydarzenia. Twierdził pan, że to niekoniecznie jest rosyjska zbrodnia. Różne fakty nowe się pojawiły. Czy, czy dalej wątpi pan w tą, w, w, w tą sytuac- w tą sytuację, w tą sprawę? Czy to była zbrodnia?
To znaczy ja y, miesiąc temu mniej więcej, czy kiedy to było, czy trzy tygodnie temu, y, uważałem, że osiemdziesiąt procent szans, że zrobili to Rosjanie. Y, W tej chwili zupełnie nie oglądałem żadnych stron rosyjskich. Po oglądaniu informacji wyłącznie z Ukrainy i z Polski zmieniło mi się rzeczywiście. Uważam, że jest osiemdziesiąt procent, że zrobili to Ukraińcy. Główną przesłanką jest to, że no tak, główną, główną przesłanką, główną przesłanką,
No nie. Panie prezesie, no mocne słowa. W Buczy mordowali Ukraińcy, co pan mówi?
no główną, główną przesłanką jest to, że nie, nie powołano komisji międzynarodowej. Jak było, jak Niemcy znaleźli zbrodnię w Katyniu, to po dwóch tygodniach już była komisja międzynarodowa ze Szwajcarem na czele. I, i, i Ukraińcy powinni byli zrobić dokładnie to samo. Po dwóch tygodniach powinna być międzynarodowa komisja. Jeżeli tego nie powołują, to już samo to ich bardzo poważnie obciąży. Ale, ale ja wiem...
No tak, panie prezesie, ale były tam różne delegacje z Unii Europejskiej, różni politycy.
A,
No, wszyscy widzieliśmy na ekranach telewizorów zamordowanych ludzi. Czy, czy podważa pan te fakty?
ależ nie. Tylko widzi pan, jeżeli ja widzę, bo jestem strasznie wczulony na fałsz. Jeżeli ja słyszę ukraińską tam propagandzistkę, która mówi, że Rosjanie często zmuszali Ukraińców do zakładania białych opasek, To jest nonsensem, bo te opaski służyły do odróżnienia Rosjan od y, białych. To znaczy, że ona chce wybielić to, że, że ci zamordowani w Buczy w dużej części mieli białe opaski, czyli że byli to Rosjanie. Ale ja panu powiem jeszcze więcej.
Wie pan, ja, ja się boję, że po tym, co pan powiedział, mnie zamkną w więzieniu, pana i, i zamkną medium, w, w którym o tym rozmawiamy.
Ja panu powiem, ale, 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 ale nie rozumiem, no przecież każdemu wolno powątpiewać. Na przykład, żeby pan zobaczył, jakie jest zaślepienie w tej sprawie. Ja to pokażę na, na swoim, na swoim Twitterze. Jest, jest dokument, pokazują lekarza i tekst jest następujący. I ten lekarz był zwolennikiem Rosjan. Nawet i jego zamordowali Rosjanie. Człowiekowi nie przychodzi do głowy, że to nie Rosjanie go zamordowali, tylko Ukraińcy.
No wie pan, ja rozumiem mgła wojny. Ja nawet częściowo zgadzam się z pana sceptycyzmem wobec różnych wydarzeń. Dowiódł pan, że to pan miał rację w sprawie Wyspy Węży, no ale, no ale tu chyba pan, tu naprawdę grubo za daleko chyba pan poszedł, panie prezesie.
I również w sprawie szpitala, i i również, i również, i również w sprawie szpitala Mariupolu. Hipoteza konkurencyjna jest następująca, że po prostu mordowano kolaborantów. Tak samo jak francuski ruch oporu także mordował kolaborantów po wojnie, jak się, się dorwano. I istnieje bardzo silne podejrzenie, że po prostu byli mordowani kolaboranci. Tutaj daty się, się zgadzają. No zobaczymy. Trzeba powołać jak najszybciej komisję międzynarodową. Kto nie powołuje tej komisji, ten jest winien. Po prostu i zwyczajnie.
Tu się z panem zgodzę. Komisja Międzynarodowa jest potrzebna, tak jak to było w Katyniu, o czym już poprzednio rozmawialiśmy. Jednak były międzynarodowe gremia, które badały tą sprawę. Wiemy także, że badają tą sprawę polscy prawnicy.
Ale, ale panie, ja jeszcze, ja jeszcze jedno, ja jeszcze, ja jeszcze jedno panu przerwę. Słucham pani chyba minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii, na pewno wysoka dostojniczka albo dostojnik Wielkiej Brytanii. I on mówi tak: posłaliśmy tam naszych tam naukowców, żeby potwierdzili, potwierdzili, że robili to Rosjanie. Oni dostali już z góry polecenie, że mają potwierdzić, że zrobili to Rosjanie. No, to nie jest żadna komisja międzynarodowa.
Póki co,
Komisja składa się ze Szwajcara, ze Szwajcara, Brazylijczyka, Argentyńczyka, Chińczyka, kogoś, kto jest spoza państw zaangażowanych, zaangażowanych bardzo w wojnę, wojnę z Rosją.
no, póki co tytułem komentarza muszę dopowiedzieć, że jednak no, i świadkowie, którzy zeznawali w tej sprawie, i wszystkie światowe agencje, a także politycy, którzy byli na miejscu, jednoznacznie określają jako sprawców tej zbrodni Rosjan.
No, ale, ale skąd oni mogą to wiedzieć? Widzieli pomordowanych, natomiast nie, nie widzieli momentu mordu, także wie pan, to jest sprawa, nie rozstrzygniemy tego tutaj, trzeba po prostu powiedzieć, że trzeba powołać komisję i tyle.
No tak.
No.
No,
Nie ma, nie, nie ma, nie ma tych dwóch zdań.
ostro pan gra. Ciekaw jestem, jak pan ocenia obecne działania polskiego rządu, który tak mocno wspiera Ukrainę. Te ponad dwieście czołgów T siedemdziesiąt dwa, które wysłaliśmy na front rosyjsko-ukraiński, te samoloty odrzutowe, te działa. Czy podobają się panu te działania polskiego rządu?
To znaczy w interesie Polski jest, żeby Ukraina tej wojny nie przegrała. Więc wspieranie Ukrainy jest zrozumiałe, natomiast to musi być robione, zresztą mówił o tym jego ekscelencja Włodzimierz Zełenski. On mówił, że trzeba zrobić lend-lease, czyli im to pożyczać to, nie dawać. Dawanie za darmo zrobi na stronę wojującą. W sensie konwencji haskiej stajemy się stroną wojującą i będzie to świetny pretekst dla jego ekscelencji Włodzimierza Putina, żeby zaatakować z kolei Polskę.
Ale my nie wiemy, czy to jest dawane za darmo. Tam zdaje się są jakieś zapisy, czy to barterowe, czy finansowe. A poza tym no jest to sprzęt, który, który
Ale, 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 ale nic o tym nie wiem. Nic o tym nie wiem. Pójdę, pójdę za kilka dni na posiedzenie Komisji Obrony Narodowej i spytam się, jak to jest.
do tego wielu ekspertów, w tym pan Wolski, podają taki argument, że ten sprzęt Polsce na niewiele by się już zdał, że powinniśmy go faktycznie utylizować, a tutaj jest szansa w dobrej sprawie jeszcze go wykorzystać, więc chyba, chyba te działania można ocenić pozytywnie.
No, nie jestem pewien, czy Ukraińcy się ucieszą, słysząc, że dostają sprzęt, który nadaje się tylko do, do utylizacji.
No wiedząc to, co wiemy o sprzęcie rosyjskim, pewnie nie narzekają, prawda? No bo...
Myślę, że, myślę, że obie strony starają się zużyć wszystkie zapasy, żeby móc narobić nowe. Wszystkie, wszędzie są silne bardzo lobby, lobby zbrojeniowe i w Ameryce, i w Rosji, i wszędzie, które chcą zrobić wojnę, żeby wreszcie móc sprzedać trochę nowych rakiet.
No dobrze, to podrążmy jeszcze temat, żeby wyjaśnić pana stanowisko do końca. Czy dziś nazwałby pan już bez ogródek mówiąc Putina zbrodniarzem, mordercą, złoczyńcą? Czy, czy dziś mógłby pan użyć takich słów?
Nie. Mordercą w żadnym przypadku. Natomiast, natomiast zbrodniarzem jest w sensie konwencji haskiej, bo napadł na Ukrainę nie wypowiadając wojny. Ale chcę zwrócić uwagę, że na przykład Stany Zjednoczone zbombardowały Jugosławię też nie wypowiadając wojny. Bombardowały Jugosławię, zabijając ludzi, niszcząc budynki, prawda? Więc, więc, dzisiaj, więc dzisiaj zbrodniarzy wojennych jest pełno na tym świecie i nie ma, i nie ma żadnej różnicy, podam jeszcze raz, nie ma żadnej różnicy między Stanami Zjednoczonymi, które bombardują Jugosławię, żeby wymusić niepodległość Kosowa, a Rosją, która bombarduje Ukrainę, żeby wymusić niepodległość Doniecka.
No dobrze, no to jak pan sobie dziś wyobraża poprawne, właściwe działania Polski, polskiego rządu? Jak powinniśmy działać w pana wizji polityki, żeby odniosło to największą korzyść, żebyśmy odnieśli jako Polacy z, z tych działań największą korzyść.
Tak jak, tak jak po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze pozwolić ludziom y, przyjmować uchodźców z Ukrainy, to jest niesłychanie, niesłychanie ważna sprawa. I to ludzie robili, nie państwo.
To się dzieje.
To nie państwo powinno robić, tylko ludzie powinni to robić. Państwo się do tego nie nadaje, państwo tylko spowoduje niechęć do Ukraińców. Zobaczy pan, że za dwa miesiące wybuchnie potężna niechęć do Ukraińców, bo jak liczba mniejszości przekracza dziesięć procent, to wtedy, to wtedy występują nieuniknione tarcia. tarcia. A po drugie,
Tak, nie jest pan jedynym, który o tym mówi, to, to prawda.
a po drugie, ja lubię być jedynym. Jednostka ma rację, a nie większość. Natomiast co do, co do zbroi, podam jeszcze raz. Oczywiście można w ramach Lend-Lease, Lend-Lease Ukrainie pomagać, nawet należy. Należy, tak, tak samo jak Ameryka pomagała Anglii, prawda, czy, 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 czy w drugiej, w drugiej wojnie światowej, mimo że sama nie była w to jeszcze zaangażowana. Także, natomiast bardzo się boję, bo w Polsce yy, nasz rząd chce nas wciągnąć w wojnę w sposób oczywisty, bo chce ukryć, chce ukryć katastrofę finansową i jeżeli wybuchnie wojna, to wszystko się zwali na wojnę. Na wojnę, inflacji winien jest Putin, prawda, a nie, a nie działania rządu pisowskiego.
Ale wie pan, no chyba nikt nie jest takim idiotą, żeby pchać kraj do wojny tylko po to, żeby jakieś tam finansowe spadki, jakieś tam problemy maskować.
I
To, to chyba zbyt grube podejrzenie, przyzna pan.
no Hitler, no Hitler, Hitler na przykład zrobił wojnę, bo gdyby nie zrobił wojny, to pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego musiałby ogłosić bankructwo. Trzecia Rzesza była bankrutem, a podczas wojny długów się nie płaci.
No i nie chciałbym, żeby pan miał w tej sprawie rację. W paru kwestiach też zasadniczo się różnimy, ale cieszę się, że możemy swobodnie rozmawiać na każdy temat i mam nadzieję, że taka praktyka w naszym kraju się utrwali, bo ostatnio, jak słyszymy, jak widzimy, pan też ostatnio bronił też portalu w Realu dwadzieścia cztery kropka p l, który został zamknięty. Mamy z tym wielki problem.
Czy portal nie jest tylko stronę, stronę pozamykano. Jakiś idiotyzm zupełny.
Bardzo panu dziękuję. Naszym gościem był prezes Janusz Korwin Mikke, Konfederacja, Partia Korwin.
Kłaniam się, dziękuję bardzo, do usłyszenia.